Kto wie, co robi sprzątaczka na scenie? Może ty, albo ty, albo ty, albo ty, co mnie teraz oglądasz. Ten kolega może też za tobą, co ogląda, też wiesz, może ty wiesz? Nie wiesz? To ci powiem, wiesz. Wymiata.
Girl, I wanna take you to a gay bar. I wanna take you to a gay bar. I wanna take you to a gay bar, gay bar, gay bar. Let's stop. Stop. At the gay bar, gay bar, gay bar.
W pierwszym odcinku z Firefall. Mam nadzieję, że będzie wam się podobała ta gra w moim wykonaniu. Teraz lecimy właśnie sobie po questa. Kto tu mnie jeszcze na Facebooku pisze? Zamknijcie się. Dobra, chwalcie się. Dobra. No właśnie, mam nadzieję, że wam się będzie oczywiście podobała. I właśnie w tym dzisiejszym odcinku będziecie mogli właśnie sobie taką gierkę wygrać. Wystarczy mnie subskrybować i wystarczy napisać w opisie, napisać, że ja chcę wygrać tą grę i wszystko. Możecie się tam rozpisać, ja chcę wygrać tą grę, ponieważ tak i tak, a nie musicie, jak chcecie. Możecie aby napisać, że ja chcę wygrać tą grę. I z mojego i tak będę dawał wam tą grę co 3 odcinki. Myślę, że będzie spoko. Chodzi mi o to, że w tym odcinku będę wam mówił, że będzie do wygrania, a w następnym odcinku będziecie go mogli...
There he is. He's surrounded by skimmers. Take them out.
Skivers?
I requested a cord help.
A w następnym odcinku będziecie mogli sobie...
This is Arista 5. We're entering your distress call.
A w następnym odcinku będę losował na waszych oczach i... No, i będzie spoko. Ale ich muszę pozabijać, widzę. A tego jednego chyba. No dobra, więc... No, wystarczy, że napiszecie ładnie. Że ładnie napiszecie i będziemy sobie grali, nie? Razem, bo to jest multiplayer oczywiście. A tu co tu mamy? Help. Jak mam ci pomóc? Gdzie tu są jakieś jeszcze goście? Dobra.
Ty krwawisz, tak? I mam ci pomóc, czyli może piątka. Nie, czekajcie. Jak mógłby tu pomóc? Dobra, ja sobie na razie będę zabijał to, co mam do questa zrobić, a później dopiero on...
Make sure he's all right, 3-5.
Dobra.
I know that voice.
Aha, no dobra. Najpierw musiałem zabić, tak czy tak.
Tech Sergeant Santos, you've got a lot of nerve talking to me after what happened. And tell your metal friend to get the hell away from me.
It's just Aero now.
Gdzie on jest?
I became an Ares operator after the Accord discharged me. We're here to help you.
You should be in the brig, not running around playing mercenary.
O, już z powrotem do miasta muszę zapierniczać.
Not while I'm spreading the ashes of the men you killed.
Dobra. No i w tym kodzie, co ja wam dam, bo ja dostałem od gry
Let's not do this, Rhodes. I made a call, Corporal. The order came from Sergeant
aż 7-8 kodów.
He's dead. It was a bad order. The lieutenant countermanded it, and you still painted the target on the sergeant.
Jednego sam sobie wykorzystałem, reszta mówili, że mam porozdawać i dobrze ją reklamować.
And now he and 4 other men are dead because of you.
No coś za coś musi być, nie?
So you can keep your help, Santos.
I
Just stay the hell away from me.
będziecie mogli wygrać. I co będziecie mieli w tym kodzie? W tym kodzie będziecie mieli oczywiście grę na zawsze.
3-5, I think Rhodes just got himself into even deeper trouble. You have to go after him.
Nikt mi nie chodzi po domu? Nie. Grę na zawsze, to wiadomo.
You a risk taker like your operator, Merc? You like making calls without respecting the chain of command?
I na 7 dni VIP-a, czyli w tym VIP-ie macie dłuższą, szybciej będziecie expić i takie inne.
You some kind of Lone Ranger badass? Why don't you come and save me then, Merc? Show me why you and your operator get to do whatever you want.
Ogarnijcie jeszcze jakąś białą flagę, nie wiem co to jest za biała flaga.
Here to save the day, Merc? It ain't the bugs you have to worry about, it's that operator of yours.
Teraz drugiego mam, tak? Będziemy zabijali ty innych. Dobra, teraz tych musimy pozabijać. O, ale zarąbiste. Ryb, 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 ryb. Ryb, ryb. Dobra. Chociaż ja wolę sobie chyba tym strzelać, bo o wiele więcej zabiera damage'u. Więc no. Dobra. I tak właśnie w tej grze sobie będziemy expili i expili i nie tylko. Będziemy expili i co jeszcze? Expili, wykonywali questy i mam nadzieję, że dużo ludzi będzie grał w tą grę. Bo jest naprawdę fajna graficznie, tak fajnie porobiona.
Rhodes, what are you trying to prove?
Oko cieszy ta grafika, trzeba przyznać.
Santos, your Ares pilot recklessly engaged a superior number of hostiles.
I tutaj jakieś główinka.
They just made a choice without thinking. Sounds like someone I know.
Jakieś główinka tu mamy, dobra. No naprawdę fajna, fajna grafika jest, taka bajkowa. Gdzie do gry naprawdę jest fajnie, jak ktoś lubi takie strzelanki kolorowe.
Yeah, Merc, you're one bad mother. But look at that big one. Maybe now's the time to call for support?
O, fuck you! Wow!
Ło, luju, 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 nie bij mnie. Czemu tak mocno bije? Okej, już jest nasz. No pomaga mi, gościu. Dobra, jest nasz. Dobrze. Jeszcze, aha, dobra. Jeszcze paru muszę pozabijać, a nie mam jakiejś apteczki z... O, dobra, to samo mi się regeneruje. HP. A ja już nie mam w ogóle amunicji. Fuck. A tu mam nieograniczoną, to super.
I'm not impressed by carelessness.
A jakby co, amunicję zaraz wam pokażę, gdzie możemy sobie uzupełniać.
You're lucky that thing didn't crush you, Merc. Just like Santos is lucky that artillery strike didn't wipe out my entire squad.
Bo to tam wiecie. Dobra, teraz mamy loading.
Your recklessness only proved my point.
Mam nadzieję, że za nim muszę iść.
Stay away from me.
It was the right call.
Dobra.
Those guns were aimed at Dredge.
Aha, okej, dobra, dalej trzeba iść.
Wasn't your call to make. The Accord follows orders.
Dobra, ty sobie go tam bij, a ja sobie lecę.
We work as a team.
Dalej. Fajnie, bo szybkie jest poruszanie strasznie.
Tell you what, you want to see the difference between you Ares mercs and the Accord?
Tutaj jakiś lot w górę, tu mam jakąś skillę czy coś.
Come meet my squad, Merc. Come and see real soldiers.
I'll explain this later to Kai.
Jest naprawdę zarąbiście.
Just make sure he gets back to Copa.
Mnie się osobiście podoba. Nie wiem jak wam, mam nadzieję, że też. I zrobimy w jakimś odcinku, jak będzie was dużo, będzie zapraszało do gildii. Znaczy ja może utworzę jakąś fajną gildię, a wy będziecie ze mną, do mnie dołączali.
We're going to execute a patrol all the way back to and torch every Arana we see.
Ja będę akceptował, wiadomo, wszystkich,
We're going to cover one another, and no one is going to be the hero.
co dojdą. No.
Now keep up.
No dobra, to teraz się skupimy bardziej na grze, a nie na jakimś tam pitoleniu.
Move out.
Dobra, z powrotem, no kurczę, dziwne są trochę te questy, ale no na tym będzie polegała, że my sobie będziemy tu biegali za tymi wszystkimi questami i raczej nic więcej, i expily oczywiście, jakieś tutaj te i ten, muszę się napić, bo już sucho mam w gardzie. Jeszcze muszę się wam pochwalić, że byłem na PGA, Poznań Game Arena i będzie też na dniach jakiś odcinek z Poznań Game Arena, czyli PGA, no, tratata, i mam nadzieję, że też wam się spodoba, bo było na PGA samym było, kurczę, naprawdę mega. Tyle ludzi, co tam było, takie zarąbiste gry, co tam były, była naprawdę miazga. Ja tam się cieszę, że byłem.
My buddy went into the Melding last
Ja tam na razie questy wykonuję, a nie tam do jakichś ziomków. Fajnie, bo są te pomocnicze i czy gdzie masz iść, albo co, i tu masz, kliknijcie sobie M, na przykład pikniecie sobie tutaj i to cię będzie doprowadzało do celu. Ale na razie to my się zajmujemy questami. I widzicie, jak widzicie, że ja mam jeszcze na 5 dni tego VIP-a, wy będziecie mieli na 7, no niestety trochę lepiej.
Keep clear of the Melding.
No ale cóż, no takie <laughs> życie. Też miałem na 7. No i co tu mam zrobić? Aha, do ciebie podejść. Dobra. Gdzie to teraz mnie prowadzi? What? A, to chyba nie tu. Gdzie mnie to prowadzi? Albo ja nie ogarniam, albo... Czekajcie, jeszcze raz idę. I nawet ma to w przybliżenie. Aha, może... No, tu chyba muszę jechać. No. Good job, to nie? No. Nie, no tutaj też mam nie, że niby nie. Mam? Amunicję? Dobra. Amunicję aby sobie uzupełnię. HP i szybko za tym idziemy. Gdzie mnie to prowadzi do jasnej holenderki? Gdzieś tu. Gdzieś tam. Dobra, dobra, biegniemy. Właśnie fajnie, że są te... Aha, dobra, już widzę. No. Tam do tego chyba niebieskiego mam iść. Ale właśnie, mogę wam pokazać coś bardzo fajnego, tylko nie wiem gdzie to... O, widzę już to. Sobie tam polecimy, bo widzę, że daleko to jest? No, parę tam metrów. To jeszcze nie jest aż tak daleko, ale sobie skorzystamy z tego. O, właśnie z tego super mega odlotowego powrotu, znaczy szybkiego lotu. Mam nadzieję, że ja tu mam lecieć. Chyba tak, no muszę tu lecieć, dobra. I ryb. No, aha, dobra, i coś będziemy... Coś tu napierniczamy, czy co? Serio, z powrotem musimy iść. Nie wiem, to z nimi idę, czy jak? Dobra, lecę sobie sam może, co wy na to? A, bo ja mam chyba w drogę pokazać. A, dobrze, aha, bo ja z nim polecę na to, dobra, dobra, no, super, super. Dobra, już wiem o co się rozchodzi. Będę z nimi wykonywał tą misję tam, gdzie wszedłem, ale nie mogłem iść, bo oni tutaj, no nie popylają tak szybko jak ja.
I'm still waiting, Merc. You should be in a cell, Santos, and your friend should be bunking with the other recruits.
Ale się zgubiliście, czy nie? No jeszcze nie.
Airstims are necessary. We lost too much in Without Ares teams, the Accord would be outmanned and outgunned.
Because of people like you.
Tutaj widzę też, że jakieś ludzie expią, piszą na czacie.
People who kill their own people.
Gdzie oni są? Tu są, dobra. Ale naprawdę pod względem grafiki i tego wszystkiego jest zacna. Bardzo fajna gierka im wyszła. Firefall. Mnie się osobiście podoba. Nie wiem jak wam, mam nadzieję, że też wam się podoba. Przy moim wykonaniu będzie dużo, dużo bardzo questów. Aby jeden idzie gościu? Nie, idą wszyscy, dobra. Bardzo dużo questów będziemy wykonywali, expić. I oczywiście gildię zrobimy jakąś tam fajną <clears throat> armiatola albo coś takiego fajnego wymyślimy, nie? Szkoda, że oni też tak latać nie potrafią. No chodźcie, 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 ziomki. Mogę ja sobie sam iść, czy nie? Czy się zgubicie i będzie płakanko, że nie. No. Dobra.
That's how it's done, Merc. There may not be a lot of us Accord troops left, but we're a hell of a lot better than you Ares jerks. You can keep your help.
O, też jakiś VIP.
People like you are dangerous, Merc. You act on a whim, and you call all the shots. You and Sergeant Santos are made for each other.
It's Aero, Corporal. I'm not Accord anymore.
Piąty level, o super.
Damn right. The Accord is gonna win this war, and not a bunch of reckless, untrained wannabe heroes. It'll be my pleasure to find you later, face down in the dirt, Merc.
Co teraz coś tu polecimy?
Get the hell out of my sight!
3-5, just so you understand.
To jakieś mogę sobie...
I made a call some time ago that got me kicked out of the Accord, and it got some people killed.
Aha, to są te, dobra. <laughs>
Had I not done it, the city of Dredge would be a ruin, and many more would be dead. Sometimes, 3-5, a lone act can mean everything. I hope you can understand that.
Dobra, już przestaliście rozmawiać. Tu już coś mamy? Nie, jeszcze nic, szkoda. No i co teraz? Wszystko? Serio? No dobra, to idziemy teraz może po jakiegoś nowego joba. Questiona. Gdzie on był? Okej, nie wiem. Jeszcze raz sprawdźmy. Tu job border. No już jestem przy job borderze. Ale nam poszło. Ryb, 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 ryb. Dobra, jesteśmy przy job borderze i coś nowego mamy? Jakby się inaczej.
No co no kurczę. Tak, bo my się chyba nie rozumiem. Aha, dobra. Akceptujemy kolejnego joba.
Ares 3-5, there are Accord personnel in the vicinity of Copacabana away without leave.
W ogóle ile my tu mamy?
They have not been cleared by Accord Medical.
W ogóle ile my tu mamy czasu? No 2 minuty.
We are organizing search and rescue.
To może ja sobie... Gdzie to jest?
Are you available?
Dobra.
Affirmative, Accord Command. Please forward the mission details.
Serio? Wy zamiast skróty mi pokazywać, to wy nic.
Corporal Rhodes and his squad have been reported missing by Accord Medical.
Dobra, ja sobie polecę może tym... Gdzie to jest w ogóle?
Sensors have detected discharge of Accord weapons around the waypoint on your SIN.
Nie wiem, nie chce mi się już tego szukać.
Please investigate.
No to jest, widzę, niedaleko, to tam damy radę.
Ares 5 is on the move, Command. What the hell are you up to, Rhodes?
A to mnie się bardzo podoba.
Looks deserted, but there's a weapon on the ground over there.
Właśnie, zaraz wam też pokażę, gdzie możecie sobie zmienić postać.
Check it out. Ammo is spent, and the receiver and barrel have been damaged.
Jej, teraz coś znowu będę zamijał.
There's blood. Wait, I see a swarm coming your way. Looks like skeevers.
Mogę go już otworzyć? Ja ich zabić nie mogę. Dlaczego? Czemu ja zabić ich nie mogę? Aha, bo po prostu ja ich nie trafiam. No zaraz dednę tu, dednę tu. Ale jest fajnie, bo są te pomocy zarąbiste. I są takie, że pomogą ci, a nie, że ryb, ryb, wal się na ryj. Zaraz cię zniszczę czy coś, nie? Nie ma tak u nich. U nich tak no, niestety nie ma. I gdzie tu jest ten gościu? No tak, no fajnie, że tak u nich nie ma. Ale tego jest, dobra, ja sobie wy tutaj wymiatajcie, a ja sobie już idę po kolejnego joba.
Copy, 5. We have another report of Accord weapon fire. This report is fresh, so expect contact at this location.
A nie, to... O, to ja muszę teraz tam lecieć.
And I thought Rhodes was all about respecting the chain of command.
Jest co biegać, naprawdę, trzeba wam to przyznać, że jest co biegać. Nie ma to... O, na Q możecie coś zmieniać tak szybciej. O. Właśnie mi wybił stoper, my sobie aby dolecimy do questa i
Whoa, there's a lot of Aranyas here. Clear them out and I'll scan for Accord personnel.
Santos is Merc! Come on, guys! Take out these bugs!
teraz te małe gówna wybijamy. No super, super. Ja sobie pozbieram te yangi, bo coś później pewno z tego będzie można robić.
I can't find him. Private, where is Corporal Rhodes?
A fajnie się z tego prytka strzela.
Bugs dragged him off. We were chasing when the swarm showed up.
Jeszcze to przybliżenie. Interesujące, interesujące. Dobra, zmieńmy może. Jeszcze, no to dobijemy do 30, ja pójdę do miasta i się z wami pożegnam. Albo nie wiem, gdzie to w ogóle będzie. Co będzie nam kazała gra dalej robić. Dobra, mamy, o, tu mamy helpa, dobra, znaczy się helta. Żyn, żyn, żyn. Tutaj też widzę coś strzelają, ale bardziej tutaj. O, trafiłem. Ale trafiłem fajnie. A fajnie, bo na razie takie nie są aż takie trudne, że nie są takie trudne te potworki. Myślałem, że jakieś takie, o kurczę, teraz nas zabiją na strzała, a to nie ma tak, że nas zabijają na strzałika. I co tu mamy? No dawaj, dawać mi ich. No. Ryb, ryb, a co tam? Ryb i ryb. Może w następnym odcinku jak już dostaniemy już lepszą broń, no czy musimy chyba najpierw kupić. Nie wiem. W następnym oczywiście odcinku będę losował, kto by chciał gift koda do tej zacnej gry. No. Więc musicie, no zaraz wam jeszcze raz powiem co i jak, żebyście mieli tego koja. Ale najpierw wykonajmy misję, jeszcze jednego mamy do zabicia. Dobra,
This swarm is almost down. Private, is the corporal still alive?
myślę, że wszystko by było.
Command, we found the missing squad.
Rypaj się.
Corporal Rhodes is still not accounted for. We suspect he was dragged off by Arañas. Permission to take his squad to rescue him.
Myślałem, że znowu ktoś przyszedł, ale mam ciemno w pokoju chyba.
Scans indicate a large swarm of Arana in the vicinity.
Nie zaszkodzi.
Court personnel are ordered to fall back immediately. We can't lose any more people on this goose chase.
Dobra. Ja może tu się bym pożegnał z wami.
Ares 3-5, you have leave to pursue Corporal Rhodes if you so desire.
Jeżeli wam się oczywiście odcinek spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę.
Be advised there are heavy numbers of Arana present, but we did give you that battle frame for a reason.
A właśnie, muszę o tym konkursie. Ten konkurs wam przypomnę może, czyli co trzeba zrobić.
Commander's right, 3-5. I figure Rhodes is still around here if he's still alive.
Wystarczy zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę,
This is what Ares does. Let's go get Rhodes back from those monsters.
i zostawić komentarz pod odcinkiem, czy ja chcę dostać tą grę. No, jeżeli wam się odcinek spodobał, zostaw łapkę w górę. Ja się teraz z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.